Wracam właśnie z pogrzebu księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego. Niezwykłe duchowe wydarzenie, tłumy ludzi, nie wiem, dwa, trzy tysiące w kościółku w Radwanowicach, tam gdzie jest ta siedziba jego fundacji, tam gdzie żył. No, ludzie się do kościoła nie mieścili, były telebimy, były służby, straż pożarna, policja. No, miało się wrażenie, że organizacja wręcz przypominająca papieskie pielgrzymki. Ale o czym to świadczy? O tym to świadczy, że ludzie dziś, mimo że się mówi o tym kryzysie duchowym, kryzysie Kościoła i tak dalej, bardzo potrzebują silnych, duchowych, autentycznych autorytetów. I co więcej, no szok, byli tam wszyscy właściwie, od lewa do prawa, byli przedstawiciele krakowskiego Znaku, Tygodnika Powszechnego, ale zarazem Gazety Polskiej, yy, Telewizji Republika, yy, skrajnie tych prawicowych różnych wołyńskich środowisk i tak dalej, i tak dalej. No, człowiek, który potrafił zjednoczyć ludzi gdzieś właśnie wokół tego najgłębszego sensu wiary. Miałem okazję go znać osobiście rzeczywiście przez czterdzieści pięć lat, od siedemdziesiątego dziewiątego roku. I kim był Tadeusz? Był człowiekiem, kapłanem później, ja go poznałem jeszcze jako kleryka, o niesamowitej takiej moralnej wrażliwości duchowej. I wszystkie jego działania i dzieła właściwie z tego wynikały. Myśmy się poznali na gruncie wspólnot Wiara i Światła, to znaczy wspólnot dla osób z niepełnosprawnością intelektualną i ich rodzin. Ja tworzyłem te wspólnoty w Warszawie, on w Krakowie, blisko przez lata współpracowaliśmy i go to niesamowicie wzięło. Znaczy on był otwarty na cierpienie tych rodzin, na chęć pomocy im, na tworzenie wspólnoty i poszedł znacznie dalej, no bo stworzył wspólnoty Wiara i Światło, się spotykają, się modlą, jeżdżą na pielgrzymki. Natomiast on stworzył fundację imienia brata Alberta, fundację, która stworzyła ośrodki, domy stałego życia dla tych ludzi i warsztaty dla nich, miejsca zatrudnienia. I to była niezwykła rzeczywiście fundacja. To nie była fundacja, i tak mówił Tadeusz. Jej celem nie chodzi o opiekę, o świadczenie pomocy, ale o odkrycie wartości i te darów tych osób niepełnosprawnych. To była pełna wspólnota. On z nimi rozmawiał zupełnie po, pan, po partnersku. Ty masz takie zranienia, upośledzenia, niepełnosprawności, ja mam inne, ale nawzajem możemy się obdarowywać. I niezwykła taka wspólnotowa, rodzinna atmosfera, naprawdę to jest modelowy przykład Nie opieki, ale bycia z ludźmi niepełnosprawnymi i ukazania, że ich miejsce w Kościele, to co mówi dziś papież Franciszek bardzo mocno, powinno być w samym centrum i że ci ludzie mają mnóstwo darów, z których my zwykli, tak zwani, jak się nazywamy, jak się uważamy normalni, możemy bardzo skorzystać, więc to świadectwo rzeczywiście jest niezwykłe. No poza tym mówię, że istotą, która taką busolą jego życia było poszukiwanie prawdy, więc oczywiście zaangażował się jeszcze jako kleryk w Solidarność, w Nowej Hucie tam służył, pomagał i tak dalej. Takie było pismo Krzyż Nowohucki, oczywiście podziemne. Jednocześnie tworzył struktury N Z S-u, Niezależnego Zrzeszenia Studentów Seminarium, za co dostał roczny urlop, no bo to było potraktowane jako skandal. I rzeczywiście taki duch opozycyjny go cechował niemal aż do śmierci. I szukał prawdy, mówił prawdę prosto w oczy, bardzo był wyczulony na zło, na taki fałsz, jaki istnieje, powiedzmy, czy rodzaj, rodzaje zakłamania w Kościele i to mówił prosto z mostu, więc jego relacje z, z kościelną hierarchią, tą szczególnie szczebla średniego, czyli właśnie z, z urzędnikami kościelnymi, były fatalne, był, był niszczony, no ale na szczęście to sam, to dzieło charytatywne właśnie wspólnotowe samo się broniło. Zajął się lustracją w kościele, napisał świetną książkę, zresztą no, był z zamiłowania historykiem. No i wreszcie u już, no, można powiedzieć, kresu życia, choć wydawało się, że to jest jeszcze absolutnie nie kres, stanął bardzo mocno w obronie ludzi molestowanych seksualnie i znowuż bezpardonowo tą prawdę próbował też przeprowadzić, ujawnić i tak dalej. Więc jego życie było niełatwe, ale pozostawia po sobie jakieś wielkie świadectwo i myślę, że ta jego śmierć, ten pogrzeb powinien być wezwaniem także dla pasterzy Kościoła, jak traktować takie niełatwe, powiedziałbym, perły czy skarby. Bo on był niełatwy, miał bardzo trudny charakter, no Ormianin też duszpasterstwem, Ormian się zajmował oczywiście, ale tacy ludzie Kościołowi są niezbędni, szczególnie w tej trudnej sytuacji dzisiaj przyciągają tłumy, naprawdę. I dają czyste, jasne świadectwo Ewangelii i tacy ludzie nie powinni być przedmiotem konfliktu w Kościele, ale jakiejś szczególnej, no, szczególnej troski po prostu. Więc to jest wielka sprawa do przemyślenia, jak Kościół hierarchiczny powinien traktować właśnie tych charyzmatyków ewangelicznych, którzy jednocześnie są trudni.